Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Pogodę mamy bardzo ładną, jest bardzo ciepło. Dzisiaj będziemy rozmawiali, słuchajcie, o błędach, których należy unikać, zakładając, zaczynając w ogóle hodowlę drobiu, ale nie tylko, więc myślę odcinek nie tylko dla osób początkujących, ale dla, również dla osób zaawansowanych, które już tą hodowlę jakiś czas mają. Także zapraszam oczywiście do oglądania. Prośba o łapkę w górę i subskrypcję. Moi drodzy, zaczynając od punktu pierwszego, bo sobie takie najważniejsze punkty dla Was właśnie tutaj przedstawię, żebyście wiedzieli i od czego należy zacząć. No przede wszystkim, moi drodzy, jakich błędów należy unikać, to przy samym zakupie drobiu, bo od tego trzeba zacząć. Musimy pamiętać i skupić się, słuchajcie, na tym, co my chcemy kupić, żeby nikt nam nic nie wcisnął. Tak jak idziemy do sklepu, robimy sobie listę zakupów, tak samo zakładając hodowlę drobiu, musimy mniej więcej założyć, czy my chcemy kury nioski, mniej więcej jaką rasę. Jeżeli się na rasach nie znamy, to mniej więcej jaki mamy budżet. Jeżeli przyjmiemy, że kura kosztuje około czterdzieści złotych, no to musimy sobie mniej więcej taki budżet założyć na jedną sztukę, nie przepłacać, nie płacić pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt złotych za kurkę szesnasty osiemnasty tydzień. Kolejna rzecz, to jest bardzo ważne, żebyście sobie obejrzeli mój film, ale nie mówię tego dlatego, żeby się reklamować, tylko wiem, że drugiego takiego filmu na YouTubie po prostu nie ma i zobaczyli, jak, na co trzeba zwracać uwagi, żeby nie kupić kury chorej lub kury starej. Więc już to, jeżeli chodzi, słuchajcie, o zakup, to są najważniejsze informacje. Więc jeżeli tego unikniecie, to już macie połowę sukcesu, jakaś, jakąś tam pewność, że kury nie będą chore, nie kupicie kury starej, a to już jest, słuchajcie, bardzo dużo, że nie przepłacicie za ten drób. Kolejny, kolejna kwestia, jeżeli chodzi o to, na co warto zwracać uwagę, słuchajcie, i czego unikać przede wszystkim, jakich błędów, to jest oczywiście pasza, to jest oczywiście zboże. Jest bardzo dużo teraz producentów na rynku się pojawiło, do końca nie wiem, z czego to wynika, tak zwane marki własne. I oni w tych workach dwudziestopięciokilogramowych, słuchajcie, sprzedają właśnie yy, paszę. Ja nie mówię, że ta pasza jest jakaś gorsza, natomiast generalnie patrząc na skład tej paszy, a tak jak wam zawsze mówiłem, jeżeli ktoś oglądał, to pamięta, że trzeba patrzeć na skład. W składzie mamy, słuchajcie, przeróżne informacje. Generalnie trzeba pamiętać, że w skład yy, paszy wchodzą, jak ja to nazywam, tak zwane procenty, czyli patrzymy, ile jest białka, ile jest wapnia, ile jest fosforu. To jest bardzo ważne. Ile czego powinno być, to już taki film nagrywałem, nie będę się powtarzał, natomiast generalnie, słuchajcie, to jest klucz. Nieważne, czy tej, ta, ten producent tej paszy jest dziesięć lat na rynku, piętnaście, dwadzieścia, najważniejsze jest właśnie to, żeby patrzeć przede wszystkim na składy tej paszy, ile jest, słuchajcie, czego w niej. Bo czasami płacąc sześćdziesiąt złotych za worek, słuchajcie, kupimy lepszą paszę, niż żebyśmy płacili na przykład siedemdziesiąt. Także warto to zweryfikować, warto to sprawdzić, żeby potem nie popełnić jakichś no, większych błędów, bo wiadomo, że pokarm to po pierwsze jest główny koszt hodowcy, a po drugie pokarm jest no, praktycznie najważniejszy, jeżeli chodzi właśnie o drób, no bo też ma to wpływ na smak, na wartości odżywcze jajka, no i oczywiście na dobrostan, na zdrowie u kur. Jeżeli ktoś nie będzie karmił paszą pełnoporcjową, a myślę, że większość z Was nie będzie, skupi się raczej na zbożach, na warzywach. Wtedy też warto patrzeć, kupując jakąś śrutę, jeżeli nie mamy na przykład swojego zboża na gospodarstwie, skąd ta śruta jest, jakie jest pochodzenie tej śruty, ile ona faktycznie kosztuje za worek, pojeździć, popytać i warto to zrobić jeszcze przed założeniem hodowli. Oczywiście osoby, które już mają hodowlę, również warto się tym zainteresować, żeby mniej więcej wiedzieć, ile co kosztuje. Kolejna kwestia, słuchajcie, dotycząca dobrostanu zwierząt. Pamiętajcie o tym, bo też bardzo często mi piszecie, że zrobiliście źle, że popełniliście błąd, bo trzeba było w tym kurniku sprzątać, trzeba było częściej tą wodę wymieniać, trzeba było zwracać uwagę na te kury, bo teraz tutaj wpadł jakiś wirus, kury zachorowały, wszystkie albo większość nam padła i co my mamy teraz zrobić? No, słuchajcie, w większości przypadków, jeżeli kurki wam padły albo coś stało się takiego, no nazwijmy to gorszego z tym drobiem, to znaczy jakieś tam choróbsko wleciało, to y, dużego wyboru nie macie. No trzeba albo y, od, po pierwsze odseparować te kury, po drugie zadzwonić do specjalisty i tutaj stosować jakiś antybiotyk, bo innej opcji raczej nie widzę. Oczywiście y, są inne możliwości, słuchajcie, na przykład takie, żeby mm, te kury no, starać się na własną rękę leczyć, natomiast wierzcie mi, że jeżeli kupicie nawet jakieś witaminy, bo ktoś wam polecił, to będzie jakaś chemia, to one nie zawsze pomogą, bo też nie wiecie, na co te kury są chore. Jak sobie wpiszecie choroby drobiu na YouTubie, choroby drobiu spacja Dobo, czyli mój kanał, to wyskoczy wam mnóstwo chorób dotyczących kur. I tak naprawdę bardzo ciężko będzie wam, czy nawet mi, jak napiszecie, zweryfikować, co to za choroba. Więc dużo lepiej też w przypadku kur, ale i innych zwierząt i nawet nas ludzi, dużo lepiej jest zapobiegać niż leczyć. Także jeżeli widzicie, że coś się rozwija, no to musimy już reagować bardzo szybko. Natomiast jeżeli nawet nic się nie rozwija, pamiętacie, żeby codziennie myć poidło, myć karmidło, ściółkę wymieniać raz na dwa trzy tygodnie w gniazdach i pod grzędą i raz na pół roku czyścić kurnik. To są, słuchajcie, najważniejsze rzeczy właśnie ze względu na to, że potem e, może okazać się, że no raz, że tych problemów nie będzie, a dwa, że w, w jakiś sposób będziemy w stanie e, sobie z tym radzić. I tutaj myślę, że część z Was no, podziela moje zdanie, bo wiem, że piszecie, część z Was jeszcze mi w to nie wierzy, bo jeszcze tego nie doświadczyła, ale wierzcie mi, słuchajcie, że nieważne czy lato, czy zima, różne infekcje, choroby mogą przyjść i potem będziecie mieli po prostu problem. Myślę, że nikt nie chciałby kupić dziesięciu czy dwudziestu kurek po czterdzieści złotych za sztukę, po czym po tygodniu dwóch czy pięciu zaraz Wam te kury padną i jeszcze nawet nie macie z nich jednego jajka, więc raz, że kwestie ekonomiczne, a dwa, że też takie moralne, no byłoby to trochę bez sensu taką hodowlę zakładać i zaraz, żeby wszystkie kurki padły. Więc To są, słuchajcie, takie istotne kwestie, jeżeli chodzi właśnie o błędy, których powinniśmy się wystrzegać właśnie zakładając pierwszą hodowlę. Oczywiście również bardzo ważne jest to, słuchajcie, żebyśmy pamiętali, żeby od czasu do czasu wejść do tego kurnika, przeliczyć kury, sprawdzić, czy wszystko jest dobrze. To też jest bardzo istotne. Istotne jest, żeby odpowiednio zaprojektować wybieg, żeby odpowiednio zaprojektować kurnik, żeby w tym kurniku się znalazło wszystko, żeby gniazda mieć w odpowiednich miejscach. Pamiętajcie, słuchajcie, co składa się na nieśność, bo te błędy też często popełniacie. Nic oprócz, i teraz wymienię czynniki, które składają się na nieśność. Każde inne czynniki, jeżeli ktokolwiek wam kiedykolwiek powie, wy usłyszycie, to jest po prostu jedno wielkie kłamstwo. Po pierwsze to jest poziom stresu, na który wpływa bezpośrednio to, jak kury się czują, czyli ten hałas, czyli inne zwierzęta, yy, czyli cisza, spokój. Pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest oczywiście oświetlenie, odpowiednia liczba godzin świetlnych. Zimą musimy doświetlać, latem nie, no bo wiadomo, że jest długo widno. Yy, Kolejna kwestia to jest oczywiście temperatura i tutaj jeżeli będzie ona ujemna lub delikatnie bardzo dodatnia na zasadzie dwóch do trzech stopni, kury mogą się słabiej nieść. Najlepsza temperatura to piętnaście dwadzieścia stopni. Oczywiście od razu chcę podkreślić, że jeżeli ten jeden czynnik nie będzie zachowany, to nic się nie stanie i nieśność Wam tak bardzo nie spadnie, ale mówię to o warunkach takich już maksymalnie dobrych. No i oczywiście kolejna to jest pokarm i ona jest chyba najważniejsza. Inne czynniki nie wchodzą w grę. Jeżeli ktoś Wam powie, bo to też pojawił się taki tutaj śmieszny argument, że kolor poidła ma znaczenie, rodzaj, wielkość wybiegu ma znaczenie. Nie, moi drodzy, nie ma. Oczywiście, no jeżeli kury puścicie na zieloną trawę, no to one będą inaczej zupełnie później funkcjonowały, niż puścicie je na przykład na beton albo na kostkę. Natomiast generalnie to, co ma wpływ na nieśność, przed chwilą Wam wymieniłem, innych czynników, słuchajcie, nie ma i nie będzie. Jeżeli ktoś Wam mówi o czymś innym, to po prostu chce Was naciągnąć, chce Was oszukać, albo mówi to, bo nie, sam nie ma wiedzy i nie wie, jak być powinno. To na tyle, moi drodzy, bardzo Wam dziękuję, prośba o łapkę w górę i subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!